Co się stanie, jak nie wybiorę? Co się stanie, jak nie wybiorę? <gasps> Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie zupełnie nowy tryb w Brawl Stars, czyli Ligę Mocy. Strasznie się tym jaram i nie mogę się doczekać już nadchodzącej aktualizacji. I wiecie co, w sumie sprawdźmy, kto też tak ma. Każdy, kto chciałby już pograć sobie nowym zadymiarzem, przetestować Ligę Mocy, zostawia teraz łapkę w górę na trzy cztery. trzy, cztery. Ja już zostawiłem, a ty? Przygotowałem dla was coś dzisiaj naprawdę ciekawego, czegoś, co jeszcze w ogóle nigdy nie robiłem u mnie na kanale, ponieważ uznałem, że mam dzisiaj dla was kolejny prezencik, jakim jest właśnie doładowanie do Brawl Stars na takie osiemdziesiąt gemów. No i słuchajcie, te osiemdziesiąt gemów dostanie osoba, która napisze właśnie najnowszy komentarz za... Także koniecznie, mordo, zostaw łapkę w górę pod tym filmem i leć szybko zostawić komentarz tam na dole, bo najnowszy komentarz zgarnie super nagrodę. Sprawdzimy na żywo na streamie, kto napisał najnowszy komentarz pod moim filmem i właśnie ta osoba dostanie nagrodę, o ile oczywiście subskrybuje mój kanał. Także mordeczko, koniecznie sprawdź, czy tam na dole masz taki czerwony guziczek. Jeżeli masz tam taki czerwony guziczek subskrybuj, to koniecznie wciśnij go, żeby był szary i wtedy już masz wszystko luk zrobione, jesteś totalnym koksem. Ostatni komentarz wygrywa. A teraz nie ma co przedłużać, no i lecimy. Słuchajcie, w ogóle Liga Mocy, tak jak już było wcześniej wiadomo, będzie do odebrania za cztery i pół tysiąca pucharków. Także też możecie napisać w komentarzu, czy macie już te cztery i pół tysiąca pucharków, czy będziecie mogli sobie, sobie tą ligę właśnie odebrać tak od buta i od razu w nią grać. Ja mam na obu kontach, w sumie na każdym koncie, nawet Grasuś też ma, więc na chillku sobie w tą ligę pogramy. Jest tutaj już pięknie wydarzenie, no i sobie w nie klikamy. Najpierw sobie sprawdźmy, co tutaj jest napisane. Rywalizuj w bitwach trzy na trzy ze swoją drużyną lub innymi graczami na podobnym poziomie. Mecz zwycięży pierwsza drużyna, która wygra dwie bitwy. Tryb gry i mapy obracają się często oraz w losowy sposób. Dobra, to chyba chodzi o to, że te mapy się po prostu na początku losują. Na zakończenie sezonu otrzymasz nagrody za najwyższą pozycję, którą osiągniesz. Okej, no to sprawdźmy sobie nagrody od razu, słuchajcie. Sprawdźmy sobie nagrody, klik, klikamy tutaj. No i tak, musisz rozegrać mecz, aby kwalifikować się do nagród. Okej, czyli tutaj pewnie będzie się wyświetlała moja ranga u góry. No i tak, twoja nagroda za koniec sezonu. Tu są generalnie te liczby wszystkie podane. Tutaj na przykład rozegraj pięć meczów w tym sezonie, żeby dostać tą przemytliczkę Penny. Ale wiecie co? Z tego, co się dowiedziałem, to generalnie tutaj wszystko może jeszcze ulec zmianie, bo to jest taka wersja demo dla nas do przetestowania dla youtuberów. To jeszcze wszystko może się zmienić, tu mogą być zupełnie jakieś inne wartości w tych liczbach, także do końca się tym nie sugerujmy, ale myślę, że jakoś tak lekko można zobaczyć właśnie, jak tu będzie to wyglądało z tymi rangami. Generalnie tu są w ogóle takie rangi jak brąz, tutaj mamy srebro, jeden, dwa, trzy, tu mamy też złoto i jedna, druga, trzecia ranga. No i tutaj już mamy diament, słuchajcie, diament jeden, dwa, trzy, no to już chyba będą takie potężniejsze rangi. Mamy tutaj też rangi mityczne, jeden, dwa, trzy. Z tego co widzę, to te rangi tutaj z bykami to są właśnie rangi legendarne, też na pewno będzie bardzo ciężko je wbić i będą to wbijać najlepsi gracze. No a ta ostatnia ranga to już totalnie, totalnie elita, bo jest to ranga po prostu mistrzowska. Dobra, lecimy to przetestować na solo, no bo tutaj nie będę miał jak zagrać w drużynie. Ogólnie strasznie długo szuka.
A few moments later.
Wow, dobra, słuchajcie, mamy to, jest rzut monetą. Co się dzieje? Okej, nie zdążyłem przeczytać, co tu się wydarzyło w tym momencie, bo było tutaj naprawdę trzeba bardzo długo poczekać. Dobra, kolejka, blokowanie przez liderów. Okej, czyli liderzy teraz blokują. Niebieska drużyna, napad, mapa, mapa napad, taka jest mapa, okej. I tak, tutaj jest zablokowany, na pewno już widzę Stu. Stu jest zablokowany, okej. Tutaj Lukas teraz wybiera. Dobra, jeju, zupełnie pierwszy raz to gram. Dobra, kogo mogę sobie tu wybrać ciekawego? Kogo ja, ko, kto mi tutaj zostaje? Ja sobie wezmę, słuchajcie, chyba może koletkę faktycznie. Wezmę sobie może koletkę, czemu nie? Tak o, wezmę sobie koletkę. Naprawdę super to wygląda. Słuchajcie, ja tutaj czekałem, żeby zagrać tą gierę chyba z dwadzieścia parę minut. Nie, słuchajcie, nie dwadzieścia parę, trzydzieści pięć minut, bo tutaj ciężko nam się było zebrać w tyle osób, żeby zagrać i to przetestować. Ale ej, słuchajcie, naprawdę mega mi się to podoba. Ja tak czekałem, siedziałem, siedziałem i nagle bum, nagle się to zaczęło. Nie zdążyłem przeczytać tego, co było na samym początku. No i dobra, jeszcze tutaj M M A musi wybrać. M M A dawaj, ja sobie wziąłem koletkę. Tą koletkę wziąłem tak randomowo, ale się, słuchajcie, jaram tym wszystkim, nie? Naprawdę to wygląda kozacko. E, ciekawe w ogóle, jak to wybiera, kto jest kapitanem drużyny, bo to chyba kapitanowie jakby banują, czy coś takiego. Wybierz Gwiezdną Moc i, i gadżet, okej. Dobra, każdy ma moc dziesiątą, wszystko jest tutaj wybrane. A w ogóle zastanawiała mnie jedna rzecz, czy będziemy mieli możliwość wybrania skina. Bo yy, chyba po prostu będzie brało jakby tego skina, którego mamy ostatnio. No patrzcie, nie, nie mamy skina, nie mamy skina. Czyli ciekawe, co się będzie z tym działo. Jakby nie widziałem żadnej informacji, co ze skinami. Dobra, tu zostajemy mocno dojeżdżani. Ole mi tu dziabnął. Ale mi tu dziabnął. Dobra, tam my trochę ich podziabiemy też. Ale akcja, w ogóle gramy, słuchajcie, z youtuberami. Z takimi zagranicznymi youtuberami. Jeżeli kogoś kojarzycie, to możecie napisać w komentarzu, kogo kojarzycie. Kogo na przykład sobie oglądacie. Dobra, mamy ją, mamy tą koletkę, ale nas dojeżdż-, dojechali nas strasznie, dojechali nas strasznie. Ale generalnie strasznie mi się to podoba, bo też nikt nie będzie mógł grać na przykład dwa razy tym samym zadymiarzem, ani, co, ani nic. W sumie, czy mamy jakieś szanse? No tego chłopa jakby tutaj dziabnąć szybko. Dobra, jego sobie dziabniemy. Dobra, tu jeszcze jakoś tak. Tu jeszcze jakoś tak. No nie, mnie <laughs> dojechał tą Amber, aj. Ale dobra, trochę ich pobijaliśmy. Totalnie nie mam, nie możemy przejść, jeżeli chodzi o bazę przeciwnika, no niestety. Troszeczkę mają, są jakby mocniejsi, tu mają środek cały przejęty też, niedobrze. Zaraz mnie podpali ta Amberka i będzie koniec. No, już tutaj jest tak na mnie, dzięki Poco, Poco mnie tu trochę ratuje. This is so cool, no dokładnie. Słuchajcie, jestem w stanie nawet, nawet dać im tutaj wina na szybko. Ja bym sobie może spróbował zagrać jeszcze jedną, o ile się uda. Jeszcze szybko tu Piperkę dojedziemy. Brawo chłopaki, wygrali sobie. No to i tak jest tylko na test, słuchajcie, to jest tylko na test. I co się teraz dzieje? Dobra, gramy teraz drugą rundę. Wygrali sobie chłopaki pierwszą. Dobra, Amber w ogóle, patrzcie, nam tu już podpala to, zaraz to podpali. Będzie nas tu klepała. Nie no, my troszeczkę chyba, chyba, chyba mamy, no ciężko mamy. Dobra, dziabnąłem i... O.
No nie, no oboje tam ich dziabnąłem, ale ciężko jest, naprawdę ciężko. Nie wiem, zaraz tutaj jakieś zastakowane strzały wlecą. O, jest szansa, żeby tam dziabnąć. Tu kogoś... No ja, <laughs> to Piperka. To Piperka mocno na sklepie na razie. Nie wiem, wydaje mi się, że chłopaki troszeczkę lepiej sobie od nas radzą. Lepszy mają składzik na tą mapę. Tak troszeczkę. Dobra, tu jeszcze Lukasa sobie ubijemy. Jest, załatwiłem Lukasa, słuchajcie. Lukas pokonany, to był mój cel <laughs> aktualny. Udało się. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy dalej, lecimy dalej. Ej, naprawdę jara mnie ten tryb, ten całe, to całe banowanie zadymiarzy. To, że można sobie później właśnie wybrać, kim, można, kim się gra. Każdy musi grać innym właśnie brawlerem. Ej, naprawdę to jest super, to jest super. Serio, ten tryb jest super, ja myślę, że to będzie dużo grane. No i myślę, że właśnie dzięki temu, że ten trybik wszedł, to w końcu mój skill może podskoczy. Ej, dobra, bo my, my dostajemy tutaj szybkie dwa zero z tego co widzę. Dobra, jeszcze szybko jakoś Lukasa spróbujemy dziabnąć. Nie dam rady? Dam radę, dobra, jest Lukas jeszcze załatwiony. To mnie nawet bardziej cieszy niż to, że, że zaraz przegramy. W sumie to mnie nie cieszy, po prostu to i tak jest wszystko na test. Ale ej, drużyna czerwona dostaje wina. Ło! Dobra, słuchajcie, znowu, znowu, kto jest kapitanem? Kto jest kapitanem? No nie ja jestem kapitanem, bo to tutaj na początku, jak widzicie, wyskakuje i też tutaj są takie koronki. To już ogarnąłem po tej mojej pierwszej gierce. Dobra, i teraz nasi tutaj będą kapitanowie blokować. Kogo oni tutaj zablokują? Jaka mapa została wylosowana? Tym razem nagroda, okej, tym razem nagroda, fajnie. Jest dużo właśnie tutaj krzaków, jak widzimy. Wow, wywaliło kogoś. Dobra, słuchajcie, czyli wychodzi na to, jeżeli... O, właśnie znowu nam znalazło, tym razem będziemy grać coś innego i kto jest kapitanem? No znowu nie ja niestety. Ale słuchajcie, wychodzi na to z tej poprzedniej gierki, że jeżeli kogoś wywali właśnie jeszcze na tym ekranie, to gierka tak po prostu jakby się nie odbędzie. Czyli fajnie, okej, dobra, to, to też jest spoko. Mogłoby być tak, że też ta drużyna po prostu tej osoby, która wyszła, by przegrywała i by traciła jakieś swoje punkty, więc spoko, fajnie to rozwiązali, jeżeli tak to będzie wyglądało. Dobra, w ogóle jaka mapa, bo teraz się nie skupiliśmy. Tamta mapa była spoko, chciałem sobie nią zagrać, ale dobra, no te klejnoty też możemy zagrać. Jak najbardziej. Kogo zablokowali? Blokowali Amber. Oj, dobra, właśnie myślałem o tej Amber. Dobra, osiem bit zablokowany. Tutaj Lukas bierze sobie stuu. Dobrze, będzie sobie testował stuu. Teraz ja. A wiecie co? Ja chciałem zrobić coś dziwnego. A co się stanie, jak nie wybiorę? Co się stanie, jak nie wybiorę? Co się stanie, jak nie wybiorę? <gasps> To tak, aha! Dobra, czyli już wiemy, co się stało. Okej, czyli jak się nie wybierze nikogo, to wtedy wywala właśnie na ten ekran. Okej. Szczerze myślałem, że może to będzie działało na takiej zasadzie, że na przykład losowo nam wybierze jakąś postać, jak sobie właśnie nie zdążymy wybrać żadnego pika, ale jednak wychodzi na to, że po prostu jeżeli sami nie wybierzemy, kim chcemy grać, to gierka się kończy i tak jakby się po prostu nie odbyła. Bardzo ciekawe moim zdaniem. Wow, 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 mamy mecz! Mamy mecz, udało się! Mamy mecz, dobra, czerwoni zaczynają i znowu niestety nie jestem kapitanem. Trzeba na pewno pamiętać, żeby wybrać kogoś dobrze. No i dobra, jaką mamy gramy? Gramy mapę gorąca strefa, dobra, to mi się podoba, lubię gorące strefy. Tu bym sobie może nawet wziął jakiegoś rzucającego taką for fun. Czemu nie? Wziąłbym sobie jakiegoś rzucającego. Może został zablokowany Byron i Sandy, okej.
No to w takim razie ja będę sobie wybierał, on wziął Tika, a ja chcę Sprouta sobie wziąć. Ja chcę sobie wziąć Sprouta szybko, nie można odwali- odwalić maniany, <laughs> bo już wiemy, co się stanie. Tu można w ogóle sobie ustawić po rzadkości, po poziomie mocy. Okej, też fajna rzecz. Tutaj Destro sobie wziął Stu, Neri sobie wziął właśnie Amber. No i dobra, wybieramy teraz Gwiezdne Moce. Dobra, już mam wszystko dobrze ustawione, tak chcę zagrać, no to lecimy. Hu, hu, hu. Dobra, w ogóle tak, na tym ekranie też nie widzimy, jakie właśnie Star Powery i gadżety wybiera drużyna przeciwna, więc to też jest spoko. Dobra, ściszę sobie szybko grę. Okej, pójdę tutaj. Czy ktoś tu już jest? Dobra, jest. Dobra, powinienem tego tika... No nie, nie, że go nie złapałem. Dobra, chłopaki, jak wy sobie tam radzicie? Chłopaki sobie git radzą. Dobra, mam, mam tego, mam tego ticzka. Ticzek złapany. Lecę od razu tu, lecę od razu tu. Dobra, tutaj leci już Stu. Ale strzelam. Dobra, uciekam od tego Stu. Bang, dobra, jeszcze złapany. Jeszcze złapany, ale super, dobra. To wyszło jakoś git w miarę. Dobra, damy sobie tu ścianę. To odbijemy tutaj, o tak, pięknie. No nie, nie złapię go. Czy go złapię? Dobra, złapałem. Dobra, jeszcze tutaj mi zaraz to zniknie, więc tego Stu trzeba jak najszybciej obić. Dobra, słuchajcie, myślę, że w tej gierce jak najbardziej mamy szansę. Dobra, jeszcze tutaj jest Amber. Pyk. Pyk, dobra, Stu. Dobra, nie chcę zginąć po prostu, nie chcę tutaj po prostu zginąć. O nie, łeb na mnie poleciał. <laughs> No i zginąłem, czyli jednak wszystko się zrobiło to, co nie powinno. Mamy naprawdę bardzo sporą przewagę, jeszcze ten kiełek tam sobie chyba średnio... Ojej, to niedobrze akurat. Dobra, sorry mordo, że cię tutaj na ciebie puściłem ten łeb kiełka. Dobra, musimy go tutaj zdjąć ewidentnie. Dobra, damy radę? O! No nie, ale to się odbiło dziwnie. Pomóż mi, pomóż mi, stary. Dobra, łapiemy go. Dobra, złapany jest. Dawaj, dawaj, dawaj! Dobra, super. No nie. Musimy tylko ten po lewej zrobić. Dawaj, Gal, dawaj, Gal, jeszcze dziesięć, jeszcze dziesięć, dawajcie, tylko ten po lewej. Tylko ten po lewej i mamy wina. Robimy to. No nie, przejęli nam. Dobra, się pcham na tego kiełka nawet. Pcham się na tego kiełka tak, o, po prostu. On mi tu jeszcze zełba walnie. Ale dobra, jest Roza, Roza wleciała, super, dobra, mamy to. Jest pierwsza mapa dla nas. Czyli będzie prawdopodobnie, no nie wiem, czy pierwszy win, no dopiero pierwszą rundę wygraliśmy. Tutaj jeszcze może być ciekawie. Okej, dobra, lecimy z drugą rundą. Runda numer dwa. Fajnie to w ogóle wygląda, ładnie to się wszystko zaczyna. Zrobimy to pewnie podobnie. Tutaj spróbuję zobaczyć, kto tutaj leci. Kiełek. Dobra, kiełek tutaj od razu wlatuje w tego ticzka. Dobra, leży, super. Znowu mi to wyszło, fajnie. Cieszę się, że mi to wyszło. Tu jeszcze to sobie walniemy tego Stu. Super, dobrze. I to naprawdę dobrze wygląda w tym momencie dla nas. No już ile? No trochę mam przejęte tego. Dobra, muszę się na pewno tutaj wycofać. Nie ma co. Dobra, gdzie oni mogą tu wyjść? Raczej tu, o, tu idzie Amber. Dobra, jeszcze Amber dobita i super. Teraz mogę sobie tu wchodzić na spokojnie i robić to. Pięknie. <laughs> To mi się podoba. To jest naprawdę przyjemna rzecz. Dobra, rzucę sobie w te krzaki. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Amber mnie może zaraz podpalić. Dobra. Dobra. Atakowali. Nie podoba mi się to. Dobra, ja leżę. Ej, generalnie, nie wiem, czemu ta moja drużyna jest po prawo. Dawaj, Lukas, Lukas, lecimy na lewo. Lukas, robimy to. I Gael. Dobra, pyk. Nie no, powinniśmy to wygrać, raczej mi się wydaje, słuchajcie. No, my to raczej wygramy. No nie ma co nawet. To można nawet tutaj Się jeszcze pokręcić, będzie chyba raczej drugi winek. Ja na razie nawet nie strzelam, patrzcie, no trzy procent tylko, trzy procent, no musi się udać, super. Super, Lu- Lukas tutaj też ładną robotę robił tą rozą i też szło naprawdę dobrze. No i mam pierwsze oficjalne zwycięstwo właśnie w tym trybie. No i w tym filmie to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych, pamiętajcie o kodzie Damian, cześć!
E Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. E e Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. E e Eluwina, aha, Eluwina, aha.